Ja bym prosił, żebyście państwo przypomnieli treść pytania, bo wtedy ludzie zobaczą, jak odpowiadający odbiegli od tej treści.
Ale teraz jest czas na państwa pytania.
To państwo tu zadajecie sobie pytania.
My już runda z naszymi pytaniami minęła, teraz państwo w tematach zagranicznych zadają sobie nawzajem pytania.
Dobrze.
Na tym polega runda pytań wzajemnych.
To może pan Zandberg, jako internacjonalista lewicowy, proszę wymienić liczbę krajów i narodów, z którymi nie powinniśmy współpracować.
Odpowiedź jest bardzo prosta, panie Maciak. Nie powinni być naszymi przyjaciółmi i sojusznikami ci, którzy naruszają prawo międzynarodowe, ci, którzy prowadzą politykę imperialną, ci, którzy naruszają świętą zasadę nieagresji w stosunkach międzynarodowych.
Którzy konkretnie?
Jeżeli pan szuka sympatyka pańskich sympatii kremlowskich, to u mnie go pan nie znajdzie.
Nie mówimy o stosunkach międzynarodowych.
Dziękuję.
Jan
To ja
Tak, no
Zandberg ma jeszcze 30 sekund na odpowiedź.
na tym możemy
proszę państwa,
W takim razie Maciej Maciak 20 sekund na ripostę.
zamknąć tę odpowiedź.
mieliśmy mówić o stosunkach międzynarodowych, ja tu słyszę, proszę państwa, o czołgach i bombach. I taka piosenka mi się przypomniała, co wy macie w głowie? Czy te czołgi wasze, te bomby jak zombie? Proszę państwa, no to jest jakieś chore. Czy my nie możemy robić takiej polityki międzynarodowej, jaką robią Chiny? Są lubiani i zapraszani. Cały świat taki naród i taki kraj będzie szanował.
O,